Pewien młody pilot francuski, mieszkający na Gujanie Francuskiej, w takim miasteczku Kourou, miał taki lekki samolot, konstrukcja z rurek spawanych i wszystko pokryte, obciągnięte płótnem, specjalnym płótnem lotniczym, ale ze względu na lekką konstrukcję i to płótno należało obowiązkowo przed każdym lotem, tak jak każdy samolot, ale jeszcze bardziej starannie, ten samolot sprawdzić, każdą śrubkę dotknąć, sprawdzić, czy na pewno jest dokręcona. No i po pierwsze starannie obejrzeć to płótno, czy jest całe, czy gdzieś tam nie będzie na wietrze się telepało, bo przecież to wyrwie cały płat i samolot wtedy spadnie jak zestrzelona kaczka, patrz na ziemię. A miał w którąś niedzielę miał zabrać na pierwszy spacer podniebny swą nową kobietę. Widać było, że ona no, tęskni za nim ogromnie. On też był strasznie podniecony. Pewnie by ją zjadł <laughs> z tej radości, z tej miłości. No i być może to właśnie spowodowało, że ten pilot nie sprawdził dokładnie tego samolotu, a zwłaszcza nie sprawdził, czy tam wewnątrz skrzydła, wiesz, skrzydło to jest taka skrzynia z rurek, lekka konstrukcja, obciągnięta płótnem z góry i z dołu, a w środku taka długa, długa pustka. Czy w tej pustce, w tej skrzydle nie ma lokatora? No i wybrali się na przejażdżkę. Co było? To zobacz, zwłaszcza popatrz na jej twarze, na jej twarz i na jego twarz, jak on bardzo długo starał się ukryć przed tą swoją tu po prawej, po lewej stronie, który nie wiadomo, czy nie skoczy ze strachu <gasps> na tą panią i ta pani nie wyskoczy, a przecież to jest 100 czy 200 metrów nad ziemią.
Il y a le chat. On a emmené le chat.
Podpowiem ci tylko, że wylądowali szczęśliwie, zresztą widziałeś, wylądowali szczęśliwie. Pani była ciągle zadowolona, uśmiechnięta. Widać było, że ani przez chwilę nie przeszło jej przez myśl, że mogłoby coś się stać przykrego. Widocznie tak bardzo ufała swojemu temu, no nie wiem, narzeczonemu mężczyźnie, swojemu mężczyźnie. No dlatego to tak wyglądają zawsze, w każdym przypadku, te pierwsze dni tej najszczęśliwszej w życiu miłości. Potem, jak już się pobiorą, będą mieć dzieci, to będą ze sobą żyć tylko z konieczności, no bo dzieci, no bo wspólny dom, bo wspólny samochód, jak to cholera dzielić? A może nie będą na siebie prychać, nie wiem. Napisz mi w komentarzach, co ty o tym sądzisz. A na razie do miłego zobaczyska.
Il y a le chat. On a emmené le chat.